Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmiku. Dzisiaj porozmawiamy sobie o pompie ciepła, która została zaprogramowana, zainstalowana w nieocieplonym, w nieuszczelnionym domu i zobaczymy dzisiaj wynik po 10 dniach takiego testu właśnie uruchamienia i sprawdzenia, czy po prostu pompa będzie nam się sprawdzała. Powiem Wam tylko jedną rzecz. Pompa ciepła monoblok Blaupunkta. Widzieliście ją w poprzednich filmikach, jak był montaż. Została, że tak powiem, zainstalowana u nas ze względu na to, że posiadamy fotowoltaikę na starych zasadach, nie wykorzystujemy prądu i po to, żeby przepisać w kolejnym nowym roku rachunki na nas, musieliśmy jakby tą energię zużyć i no, dlatego ona została zainstalowana. Też taki pomysł jest od wiosny po prostu być na off-gridzie do jesieni, zbierać tą energię, żeby w przyszłym roku 2025 po prostu no, ogrzewać się częściowo tą pompą, częściowo kominkiem. No, w sytuacjach awaryjnych jeszcze będzie do tego używany piec, tam grzałki, ale to w innych filmikach będziecie wszystko widzieli. Słuchajcie, dzisiaj 24.12.2024, nastawa 45, nic tutaj z nastaw się nie zmieniło, zaraz przejdziemy do karteczki, tylko chcę Wam pokazać licznik, ile tutaj ma pobranej energii, 406 kWh, tak, taka jest pobrana energia. Słuchajcie, mamy tutaj karteczkę i zobaczcie sobie na tej karteczce tutaj, tą karteczkę widzieliście już w poprzednich filmikach. 27 zostało to zainstalowane, przepraszam, nie 27, tylko 7 zostało zainstalowane. Zresztą tak jak widzicie, czekajcie, ja wezmę w inną rękę, w drugą rękę, żeby było widać. O, tak. No i co? No i pierwszego dnia pobrało, oczywiście ona została zainstalowana, ja Wam pokażę. Tutaj mamy zbiorniczek 400 litrowy, tutaj mamy zbiornik 800 litrów, tak? Wężownicą jest podłączone wszystko. Dzisiaj zostaje ona wyłączona, już zawór został zakręcony, tak? No bo dlaczego został zakręcony? Ja wiem dlaczego. Już Wam powiem, o tutaj jest Misio przychodzi. Cześć Misio, przyszedł sprawdzić, co ja tutaj robię. Słuchajcie, zapomniałem zamontować, co zapomniałem zamontować? Zawór zwrotny. I jeśli powiedzmy pompa nie działała, no to po prostu jeśli chodził piec czy coś tego typu, tak, zauważyłem, że po prostu no ta ciepło ucieka z tego bufora, tak? Więc no muszę tutaj zainstalować, znowu to przerobić, więc zainstalować, bo po prostu zapomniałem, wyleciało mi po prostu z głowy, nie? No i na chwilę obecną jest tutaj temperatura 47,9, tak? Zostało to dzisiaj, został uruchomiony piec na nowo, tak? Więc pompa już zużyła tyle energii, ile mogła zużyć. Będziemy ją dopiero uruchamiać po renowacji naszego domu, czyli po wymianie okien, po wymianie, po uszczelnianiu tego, co znajdziemy, tak? No ale to w kolejnych filmikach się dowiecie. Dobra, słuchajcie, przechodzimy tutaj, więc mamy tak naprawdę ta pompa ogrzewa tutaj 1200 litrów, tak? Która idzie na grzejniki i zadana temperatura na grzejnikach jest 45. Gdzie tutaj jest? No nie widać, nie widać, ale tutaj 45, tutaj jest na zaworze, jest ustawione 45, tutaj mamy termometr, dopiero się zaczynamy uruchamiać to wszystko, jakby dzisiaj na piecu. No, więc co? Więc tutaj termometr pokazywał zawsze 45, 44, 43, tak? Więc na grzejniki szła temperatura 45, były modyfikacje, próby ogrzewania 40-stopniową temperaturą domu, ale to nie zdawało egzaminu, więc cały czas 45, żeby utrzymać tą temperaturę 21, 21,5, tak? Taką temperaturę utrzymać w domu, no i ona zostawała, że tak powiem, na takich parametrach ogrzewanie było cały czas, tak? Także pompa chodziła też na 45 stopniach. I słuchajcie, co ja wam będę krótko gadał. Pierwszego dnia 47, drugiego dnia 36, trzeciego 36, czwartego 21, piątego 38. Później mnie akurat nie było, więc wzięliśmy średnią 28 przez 4 dni, tak? Tak, 4 dni. I tutaj, co jeszcze jest? 34, kolejny dzień i kolejny dzień 43, tak? Później pompa była 20, 21, 22 wyłączona praktycznie i o godzinie 18 włączone zostało. 23 i 24 zostało to tak ustawione, więc krótko mówiąc, pierwszy, drugi, o, palec jaki brudny od pianki, od uszczelnienia. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty. Później tutaj 4 to jest 9, 9, 10, 10, 11, 12, 13. Przez 13 dni. 13 dni, czyli zobaczcie, 406 kWh. I widzicie, już pomyłka jest.
Musimy to jeszcze raz policzyć, tak? No ale powiedzmy, to jest źle zrobione, bo ja policzyłem 10 dni, a tutaj patrzę, że to jest... To będzie tu skreślone. Panie, skreśl to ołówkiem budowlanym, panie, to jest źle. Więc sobie policzcie sami, jak to wychodzi. 406 kWh, zresztą po liczniku zobaczycie. Widzieliście już, ale jeszcze raz pokażę, żeby było, że coś nie ściemniam, tylko po prostu moja pomyłka, bo policzyłem 10 dni, a wiadomo, że tam było ich troszeczkę więcej. No, 406, tak? Więc jeszcze raz policzmy, żebym ja się nie pomylił. Raz, dwa, 3, 4, 5, 9, 9, 10, 11, 12 na 13 dni. Na 13 dni 406 kWh. Na 13 dni. To sobie policzcie, wyjdzie jakieś tam 30 kWh, 30 parę kWh. No 30 kWh. Pompa chodziła na parometrach 45 stopni. Zresztą tak jak tutaj widać. Tak. Chodzi, chodzi, chodzi. Na 45 cały czas była włączona. Zobaczmy. Ja już pokazuję właśnie. Tak zawsze było spisywane o 12, mniej więcej plus minus, tak? Pytaliście w komentarzach, jaka średnia temperatur. No to zaczynając tam 2 stopnie, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2, tam gdzie niegdzie było 5, później znowu 2, później było 0, tak? Także mniej więcej w tych samych tam plus 3, plus 5 do 0, tak? Może minus 1 gdzieś tam się trafiło, nie? No. Ale nie mam stacji pogodowej, więc, że tak powiem, no takich szczegółowych temperatur nie mam. Tak mniej więcej plus minus było to po prostu zapisane, tak? No i co? I 30 parę kilowatogodzin na dom, nie na dom, tylko na dom, panie. Na dom 100-metrowy, tak mniej więcej plus minus, bo jest 7 grzejników, okna drewniane, dwuszybowe, nieuszczelnione, że tak powiem, okna, przeciągi przez drzwi, połączenie, że tak powiem, jakby piętra z poddaszem na poddaszu niedocieplone w całości, tylko częściowo, nieuszczelnione, też tylko częściowo i zaczynamy właśnie tu doszczelniać, ale to w kolejnych filmikach zobaczycie rezultaty pewnie, jakie tam będą zrobione. Więc no, sami widzicie, tak? 100 metrów domku i takie rzeczy na 13 dni, 400 kWh, czyli powiedzmy na miesiąc 800 kWh, tak? 800 kWh powiedzmy na miesiąc, powiedzmy tak, plus minus, powiedzmy 800, 900 myślę, 900, bo tutaj było raz, dwa, trzy dni w ogóle wyłączone, no to 900 kWh w miesiącu. Razy złoty coś, bo nie wiem, ile teraz kosztuje prąd, mamy tą fotowoltaikę, więc my tylko płacimy za te przesyły.
Na starych jeszcze zasadach, więc o tyle nam się dobrze trafiło, że kupiliśmy dom, gdzie były stare zasady. Tak? No właśnie. Więc sami widzicie, 900 razy złotówkę to jest 900 zł miesięcznie, razy 6, powiedzmy 6, no bo powiedzmy 5, no 5 miesięcy w roku grzejemy, więc razy 5, bo latem mamy tu inne systemy jeszcze do ciepłej wody użytkowej, więc my tutaj ciepłej wody użytkowej grzejemy też, ze względu na to, że tutaj w tym buforze jest spirala, tak? Sanitarna, więc to też jest podgrzewanie, tak? Tej ciepłej wody użytkowej. No właśnie. I to wychodzi 900, czyli 900 zł. 900 razy 5, 4,5 tysiąca. My wydaliśmy w tamtym roku 5000 na opał, więc sami widzicie. Jedno do jednego, tylko że przy pompie nie muszę nic robić, nie? No właśnie. Włączam i idę. Ok. Dzisiaj na tyle. Króciutki filmik. Widzimy się w kolejnym. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć.